Witam.
Słuchaj, kurwa, no weź rób to.
Co tu się dzieje?
Czekaj, kurwa, bo kasy naprawiamy.
Podaj mi płaską czternastkę.
Ja pierdolę, już, czekaj.
Że wchodzę. Co tu się dzieje?
Wchodź, wchodź. S- Słuchaj, kasa się Mirkowi rozjebała.
Bo tutaj napad się włączył.
Co się... A to może wiesz, zabezpieczenia kasy czy coś?
Alarm. A na, na kasie jakiś chyba nowoczesny mi się wydaje.
No, być może jest tak.
O, idzie, idzie coś.
Mówisz?
Coś idzie, no, no, no.
Tak młotkiem?
Trzymam ci, żeby nie spadło.
Trzymaj, trzymaj, no.
Kurwa, żeś tu syfu narobił, czekaj.
Kurwa, aż mi na spodnie, ja pierdolę, mam czarny, ale jebie. Siwy dym, siwy dym.
No co nie, kurwa?
Jak tam działa już?
Chwila, chwila. Ej, faktycznie alarm jest wciśnięty.
Kurde, to trzeba go wyłączyć chyba.
Trzeba wyłączyć, no.
No to
Ty.
Tak, czekaj, daj mi ze sto sześćdziesiąt sekund, ja go wyłączę.
wyjdźcie ze, ze sklepu, to się wyłączy. Wyjdźcie ze sklepu, to się wyłączy.
Chwila, chwila.
Na liście Mirka jest właśnie, że może być alarm pod spodem.
O, widzisz.
O kurwa.
Trzeba umyć. No taka sytuacja nieprzyjemna dosyć.